Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli Wy też chcecie zacząć przygodę z kryptowalutami, gorąco zachęcam Was do rejestracji z linku w opisie. Pierwszy link w opisie jest to giełda Binance, najlepsza giełda, najbezpieczniejsza i polecam każdemu z własnego doświadczenia. Nic mi za to nie zapłacili, po prostu polecam dla tych początkujących, bo wiele osób się pytało, jak zacząć, więc polecam giełdę Binance. Giełda Binance, macie link w opisie, rejestrujcie się z linków w opisie, ponieważ dostaniecie wtedy mniejsze prowizje za zakupowanie, więc każdy będzie zadowolony. A więc tak, dzisiaj będzie odcinek o tym, dlaczego mamy aktualnie takie spadki na giełdzie kryptowalut. Jest to spowodowane oczywiście wpisami Elona Muska na Twitterze. Zobaczcie, Elon Musk na Twitterze naśmiewa się z kryptowalut, 4 czerwca się naśmiewał i 4 czerwca mieliśmy spadek. Zobaczcie, jak właśnie ta osoba steruje tym światem kryptowalut. Jeżeli on chce właśnie zbić cenę, wstawia takie posty i cena momentalnie tej kryptowaluty spadła. Zobaczcie, kolejny dzień, czy też 4 czerwca to wstawił kolejny mem I miss you, why are you crying? 'Cause I miss you too. I zobaczcie, robi takie memy, wstawia takie memy z kryptowalutami, naśmiewa się z tych spadków, więc właśnie przez takie wpisy właśnie tutaj na giełdzie ludzie cierpią i są spadki. Zobaczcie też, dzisiaj wstawił 9 godzin temu, wstawił taki post. Co to może oznaczać? O, pewnie coś z rakietą w kosmos. No zobaczymy, <laughs> zobaczymy. Dużo ma pomysłów ten człowiek. Jest to wizjonier. No i właśnie przez takie właśnie jego zachowania mamy takie spadki na giełdzie kryptowalut. A więc to było na tyle w tym filmie. Chciałem po prostu Wam pokazać, co jest spowodowane takimi spadkami. Spokojnie, niedługo się odkujemy. Zobaczycie, to chwilę potrwa, ale już widzę, że jego posty będą zapomniane i po prostu będzie miał już mniejszą siłę przebicia. No i co, polecam giełdę Binance, rejestrujcie się z linku w opisie. Jeżeli chcecie też zacząć przygodę z kryptowalutami, zostawcie łapkę w górę, subika i dzisiaj krótki materiał wyjaśniający aktualną sytuację, spadki, więc siemanko, cześć!